Zimowe dni moje dzieci potrzebują dużo energii, dlatego podaję im Vibovit. To codzienna dawka siły i witalności. A teraz Vibovit Jeżaki, tabletki do ssania o smaku tutti frutti. Witaminy są ważne dla rozwoju i odporności twojego dziecka.
Zima to czas, kiedy wzmocniona odporność jest nam szczególnie potrzebna.
Proszę. Ale o co chodzi?
Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to pewnie jest Actimel. siedemdziesiąt procent naszej odporności znajduje się w jelitach. Właśnie tam działa Actimel.
Zapomniałeś wypić rano, Glabciu.
Actimel. Zacznij wzmacniać swoją odporność.
Kittel i Jabrzyk przedstawiają śledztwo dziennikarzy T V N i Newsweeka. Nocna wizyta Kaczmarka u Krauzego.
Tu odbywały się zbiórki. Pan Kaczmarek, pan Krause.
Kim był tajemniczy łącznik miliardera i ministra?
Jeżeli jestem źródłem przecieku, to jakie są motywy mojego działania?
Kulisy najbardziej zagadkowej afery ostatnich lat. Tajemnica czterdziestego piętra. W poniedziałek o dwudziestej trzeciej dwadzieścia w T V N.